Assalamu alaikum.
Allahu Akbar.
Pierwsza modlitwa to poranny fadżr.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha
Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas na modlitwę subh, fadżr, trwa od początku przedświtu tak długo, jak słońce jeszcze nie zaczęło wschodzić.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Kiedy słońce zacznie wschodzić, przestań się modlić, bo wschodzi między dwoma rogami szatana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Świt zaczyna się brzaskiem na wschodzie, około godzinę przed wschodem słońca.
Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Kiedy słońce zaczyna się pojawiać na horyzoncie, czas na modlitwę się kończy.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Modlitwa ta składa się z dwóch rakatów.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rakat to jedna jednostka modlitwy. Druga modlitwa to popołudniowy dzur. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas dla dzur jest od momentu, gdy słońce przekroczyło zenit, do momentu, gdy cień człowieka ma długość równą jego wzrostowi.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar.
To jest czas końca, czyli aż do czasu, gdy przychodzi asr.
Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Tak więc prorok sallallahu alaihi wasallam określił początek i koniec czasu dla dzur.
Allahu Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim.
Początek czasu dla dzur to moment, w którym słońce przekroczyło zenit, to jest przekroczyło najwyższą część nieba i zaczęło schodzić w kierunku zachodnim.
Subhana rabbiyal azim. Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd.
Koniec czasu dzur to moment, w którym cień wszystkiego jest równy długości samego obiektu plus długość cienia obiektu w czasie zenitu.
Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la.
Dzur składa się z czterech rakatów.
Allahu Akbar.
Kolejna modlitwa nazywa się Asr i jest modlitwą popołudniową.
Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la.
Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas Asr trwa, dopóki słońce nie zmieni koloru na żółty.
Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar.
Wiemy, że czas dla Asr zaczyna się, gdy kończy się czas dla Dzur, to jest, gdy długość cienia przedmiotu staje się równa długości samego przedmiotu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Trwa to od początku czasu Asr do czasu, aż słońce zacznie żółknąć, ponieważ prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas dla Asr trwa, aż słońce zżółknie.
Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Określanie tego czasu przez zegar różni się w zależności od pory roku. Asr ma cztery rakaty.
Amin.
Kolejną modlitwą jest Maghrib, czyli modlitwa o zachodzie słońca. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas na Maghrib trwa do zapadnięcia zmierzchu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
To jest, czas na Maghrib rozpoczyna się natychmiast po zakończeniu czasu Asr, czyli kiedy słońce zachodzi, aż do chwili, gdy zmierzch lub czerwona poświata zniknie.
Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kiedy czerwona poświata zniknie z nieba, kończy się czas Maghrib i zaczyna się czas Isza.
Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim.
Określanie tego czasu przez zegar różni się w zależności od pory roku.
Subhana rabbiyal azim. Samiallahu liman hamidah.
Kiedy widzisz, że czerwona poświata zniknęła z horyzontu, to znak, że czas na Maghrib się skończył.
Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar.
Maghrib składa się z trzech rakatów.
Subhana rabbiyal a'la.
Ostatnią modlitwą jest Isza, czyli modlitwa nocna.
Subhana rabbiyal a'la.
Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: czas Isza trwa do północy.
Subhana rabbiyal a'la. Allah.
Tak więc czas na Iszę zaczyna się zaraz po zakończeniu czasu Maghrib, to jest kiedy czerwona poświata zniknie z nieba do północy.
Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la.
Jednak północ nie oznacza, że jest to ta sama godzina, którą pokazują nasze zegary według stref czasowych.
Allahu At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu.
Jeśli chcesz obliczyć, kiedy jest północ, oblicz czas między zachodem słońca a początkiem prawdziwego świtu, kiedy zaczyna się fadżr, a następnie podziel go na pół.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin.
Tym półmetkiem jest koniec czasu na modlitwę Isza. I to jest północ.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Jeśli więc słońce zachodzi o 17, a fadżr zaczyna się o 5 rano, to północ jest o 23.
Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Jeśli słońce zachodzi o 17, a fadżr zaczyna się o 6 rano, to północ jest o 23:30 i tak dalej. Isza ma 4 rakaty.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Dzisiaj powszechne jest używanie aplikacji, które podają czasy rozpoczęcia modlitw dla każdego miejsca na świecie i działają na zasadzie budzika, włączając wybrany przez użytkownika dźwięk azanu. Jest to szczególnie pomocne w krajach niemuzułmańskich, gdzie nie ma azanu wybrzmiewającego z minaretu.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.